Hejka ludziska, jak widzicie, bierzemy się za drugą połowę Euro, Lamer z tej strony. Pierwsza pięćdziesiątka była naprawdę całkiem udana i zakończyliśmy ją odnalezieniem mojego ostatniego brakującego... Op, niech będzie tak. Ostatniego brakującego Topmastera. Mam komplet, także jeżeli wpadnie jakiś Topmaster, obecnie będzie on już na wymianę. Mm-hmm, mm-hmm. Sortujemy, sortujemy. No i mamy tak naprawdę pięć rodzajów. Bardzo fajnie. Eee, dwa Ozilki, dwa Casillase. Casillase, Casillase. Eee, aż mi się chrumknęło. Tutaj mamy Iniestę, tutaj mamy Mellberga i tutaj mamy trzy razy Balotelliego. Zacznijmy od Mellberga, bo jest to chyba, no przynajmniej tak mi się wydaje, tak, tak u mnie jest najrzadsza saszetka. Zobaczymy, czy karty specjalne są na wierzchu. Nie, przynajmniej nie w tej. Katsuranis, Getz, Kerżakow, Chiellini, Elm oraz Karagounis Star Player na początek. Bierzemy się za Balotelliego. A jednak. Czyli trzeba uważać, bo są na wierzchu. O, przy tej stronie otwierania. Wijnaldum, Mexes, Rotan, Walcott, Dan oraz mamy goalstopera Manuela Neuera. Świetna karta. Szczerze to średnio się orientuję, hmm, jakich mi brakuje. Brakuje mi trzech. Będę musiał później się zorientować, czy mi coś wpadło. Kranjčar, Głowacki, Brożek. Proszę, trzech Polaków w jednej paczce. Brożek, Wawrzyniak, tutaj mamy jeszcze Pereirę i mamy Cristiano Ronaldo na Star Playerze. Świetnie, naprawdę fantastycznie. Mam tą kartę, także jak ktoś by potrzebował do kolekcji, to od razu zaznaczam, moi drodzy, nie zgłaszajcie się po pojedyncze karty. To znaczy, pytajcie o nie oczywiście, ale ja się wymieniam przynajmniej za pięć kart albo więcej. Inaczej się paczka w ogóle nie opłaca. Ibrahim Afellay, jedna z bazówek, której szukałem do samego końca. Z wymiany ją w końcu dostałem, także fajnie. Glenn Johnson, znowu Brożek, Maggio, Maggio, dobrze mówię, Pereira i mamy Jacka Wilshera na Rising Star. Tym oto akcentem kończymy sobie Balotelliego. Przechodzimy do Iniesty.
Ale mi to idzie. Dobra. Strinic, Silva, Almeida, Müller, Gusiew oraz Dario Srna, Fansik. Bierzemy się za ostatniego Iniestę. Tu mamy ząbki, więc przynajmniej się po ludzku otworzy. Czech, Abidal, Pawliuczenko, Young, Gusiew oraz... No, coś się skleiło. O, goalstopper. Ha, fantastycznie. Petr Czech. Dziwię się, bo zazwyczaj te karty są odwrócone w ten sposób. Tak jak już się te pięć bazówek przeleci, to właśnie widać od razu kartę specjalną i przy otwieraniu też jest zawsze wierzchem, dlatego tak się z tym czaję. A tutaj dla odmiany odwrócona. No to bierzemy się za kolejnego bramkarza Casillasa. No i teraz już nie wiem, czy to będzie karta specjalna ta ostatnia. Chyba tak. No. Papastafopoulos, Eduardo, Kevin Doyle, Gigi Buffon, Kerżakow, a jednak nie. Luka Modric na star playerze. Ok. Dwa goalstopery, to naprawdę całkiem nieźle. Jeszcze może coś tutaj znajdziemy. Richard, Dunn, Milner, Almeida, Bent, Alvaro Arbeloa i Fansik, Fansik Marchisio. Bardzo fajnie, świeciaczki z tej edycji bardzo sobie cenię. Chociaż Goalstopper i Fans to się niewiele tak naprawdę różnią, ale to z Panini tak to już jest. Podobna sytuacja była w Champions League edycji poprzedniej. Też fans od goalstopperów się nie różniły niczym. Czy można to jeszcze dłużej otwierać? Jak myślicie? Elia, Sania, Kwist, <clears throat> Lustig, przepraszam, Mierzejewski, Star Player, Jan Klaas Huntelaar. Niech będzie tu. Ostatnia paczuszka na dziś. Czy coś fajnego nam jeszcze wskoczy? Christian Poulsen, Heitinga, Granqvist, Brożek, Young oraz Star Player Mesut Ozil. Całkiem fajny Star Player, ale to nie jest jakaś gratka. No to tak. Mamy fansa, mamy dwóch goalstoperów, no i tak naprawdę bardzo fajna karta Star Playera Cristiano Ronaldo. Masterów brak, top masterów również. Będziemy szukać w następnej części, a tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się, cześć.